Hejka pysiaczki, robaczki, przychodzę do Was dzisiaj z recenzją książki Winterflower. Zakupiłam sobie mikrofon. Podobało mi się, jak dziewczyny mają na TikToku, więc chciałam zobaczyć, czy naprawdę jest taki rewelacyjny, ale nie o tym. Julia Brylewska, Winterflower. Książka ogólnie bardzo mi się podobała. Opowiada o miłości, o duchach, o utracie przyjaciół, kiedy dziewczyna najbardziej ich potrzebowała, o skrytych tajemnicach, o odrzuceniu rodzicielskim, można powiedzieć, o utracie bliskiej nam osoby, utracie później ukochanej osoby, no oraz o tym, że miłość potrafi przetrwać wszystko i być cierpliwa, kiedy to chłopak czeka na swoją ukochaną. Ogólnie książka mi się bardzo podobała, jest fajna, pięknie napisana, czyta się ją lekko, przyjemnie, bardzo pochłania. Wydanie te zwykłe bardzo mi się podoba. Czaiłam się na wydanie specjalne, ale jeszcze się waham, bo te jest naprawdę rewelacyjne. Pozaznaczałam trochę znaczników. Było wiele momentów wesołych, smutnych, pięknych. Jeśli jesteście ciekawi miłosnej historii duchów, to polecam Wam Winterflower. Oceniam ją na 4,25. Uważam, że jest fajną książką, godną polecenia. Przeczytajcie, a na pewno się w niej zakochacie. A ja uciekam dalej. Wiem, mam nagrać, co kupiłam na targach książki, ale tego nie jest dużo, bo większość książek zamówiłam z taniej świata książki, bo nie mogłam się dopchać do tego wydawnictwa na targach. Niestety był tłum ludzi, nie były oddzielone strefy dla autorów, więc tak było trochę słabo. Zakupiłam na targach dwie książki, ale to osobno pokażę Wam je, jak przyjdą do mnie z Vinted książeczki, bo upolowałam sporo perełek na Vinted, które po prostu kosztowały grosze. I ze świata książki, które 20 dopiero będą wysłane. A ja Wam polecam Winterflower, piękną historię o miłości i trzymajcie się cieplutko. Buziaki kochani, pa!